Witam ponownie na kanale Dobry Grzejnik. W tym odcinku przedstawię Wam grzejnik łazienkowy Sophia z półką grzewczą i zestawem termostatycznym Duoplex. Ten grzejnik łazienkowy dostępny jest w trzech różnych kolorach. Kolor biały. Jest on gładki i ma delikatny połysk. Kolor antrazytowy i kolor czarny posiadają strukturę matową. W opisie jest link do filmu, jak bardzo prosto można zainstalować półkę grzewczą do grzejnika. Grzejnik Sophia z półką grzewczą jest dostępny we czterech wysokościach: 89 cm wysokości, 122 cm wysokości, 155 cm wysokości i najwyższa wersja ma 188 cm wysokości. Szerokość grzejnika jest 50 cm, natomiast głębokość półki grzewczej to 23 cm. Grzejnik ten jest w prawą stronę otwarty, czyli podłączenie grzejnika jest na dole grzejnika z lewej strony z rozstawem osi 50 mm. Grzejnik Sophia można podłączyć również z grzałką elektryczną, przez co nasz grzejnik stanie się grzejnikiem elektrycznym. Tu polecam grzałki elektryczne występujące w trzech kolorach, takich jak biała, czarna i chrom z naszego sklepu internetowego dobrygrzejnik.pl. Uchwyty tego grzejnika są regulowane w głębokości. Akcesoria do grzejnika Sophia, takie jak zestaw termostatyczny Duoplex i półka na ręczniki, są w kolorze białym, antrazytowym i czarnym. Link do wspomnianych artykułów znajduje się w opisie filmu. Warto zerknąć do naszego sklepu dobrygrzejnik.pl, gdzie grzejnik łazienkowy Sophia, jak i wiele innych grzejników oraz akcesoriów znajdziecie w bardzo dobrych cenach. Ja dziękuję za uwagę i do następnego razu.